Jeżeli widzisz ofertę, gdzie masz projekt do kupienia za 2,5 tysiąca, na który też opiewa kosztorys realizacji na poziomie załóżmy 200 tysięcy w stanie za pomocą metody gospodarczej i 400 tysięcy w stanie pod klucz, tak naprawdę nie wiadomo, czy to metoda gospodarcza, czy jest to finalizacja, możesz zrobić prosty eksperyment. Poproś sprzedawcę o próbne wydruki tego projektu, tak żeby był rzut, przekrój, elewację, dach z mniej więcej opisanymi materiałami i wyślij takie materiały do wyceny do firmy wykonawczej. Jeżeli ktoś podejdzie do rzeczy fachowo, odeślę Ci kosztorys inwestorski, na którym będzie napisane, że wycena tego domu to załóżmy 140 tysięcy w stanie surowym otwartym. Należy uważnie czytać, ponieważ będzie to wycena rzetelna i fachowa, ale będzie dotyczyła stanu surowego otwartego, czyli nie obejścia, nie terenu wokół budynku, nie ocieplenia, nie okien i tak dalej. Będzie dach, ściany, dach będzie nieocieplony, fundamenty, stropy, być może schody żelbetowe. I teraz, kontynuując nasz eksperyment, weź te same materiały, tak żeby były elewacje, wyślij do firmy, która robi okna. Dostaniesz odpowiedź, że te okna kosztują na przykład 20 tysięcy, jeśli są to zwyczajne okna, albo 40 o bardzo wyśrubowanych parametrach termicznych. Zakładam, że zdecydujesz się na te wyśrubowane parametry. Do tego będziesz chciał rolety, więc dojdzie tak czy inaczej powiedzmy 10 tysięcy, albo też żaluzje zewnętrzne to też 10 tysięcy. Jeżeli będą sterowane elektrycznie, no to powiedzmy 15. Potem wyślij jeszcze raz ten sam projekt do wyceny w zakresie wykonania termoizolacji. Dowiesz się wtedy, że termoizolacja tego domu w zakresie ścian to około przykładowo 20 tysięcy, w zakresie dachu około 15. Ale co dalej? Nie ma fasady. Więc wtedy weź ściągnij z internetu to zdjęcie, które obrazuje wizualizację budynku i wyślij ten projekt razem z tym zdjęciem, razem z mapką działki do firmy, która wykonuje ogrody, tarasy, ogrody zimowe, a przede wszystkim do firm, które wykonują materiały elewacyjne. Takie jak na przykład płytki elewacyjne klinkierowe, na przykład kamień elewacyjny, na przykład drewno elewacyjne. Dowiesz się wtedy, ile kosztuje taka elewacja, a będzie to mniej więcej od 300 do 600 zł za metr kwadratowy. Łatwo policzyć, jaki będzie skutek finansowy. Kiedy już to zrobisz, będziesz miał obraz, powiedziałbym, stanu surowego zamkniętego z obejściem budynku, czyli brama przesuwna, podjazd, ogród, taras, efekty specjalne na tarasie takie jak okna, ławki.
To należy wszystko policzyć, ponieważ to jest w ofercie, obserwujemy to na zdjęciu w katalogu projektów gotowych. Następnie możesz wziąć ten projekt i teraz już niestety szacunkowo, bo do takich wycen potrzeba trochę więcej danych, możesz wysłać do firm, które robią instalacje wewnętrzne. W dzisiejszych czasach, no zależy, co sobie wybierzesz, ale w dzisiejszych czasach raczej będą to instalacje nowoczesne, więc wysyłając taką ofertę, dowiesz się, że pakiet instalacji nowoczesnych, czyli na przykład rekuperatora ogrzewania podłogowego zasilanego gazem kondensacyjnym i tak dalej, że pakiet tych wszystkich instalacji będzie kosztował między 70 a 100 tysięcy. Następnie spróbuj wyliczyć, ile masz podłóg w środku, ile masz powierzchni ścian, ile masz powierzchni stropów i powysyłaj takie zapytania do firm, które robią podłogi, ściany, dekoracje wnętrz, albo po prostu idź i pogadaj z architektem wnętrz, ile tak naprawdę kosztuje wykończenie wnętrza. Żeby się w tym nie zgubić, weź z projektu gotowego zdjęcie tego wnętrza, żeby pokazać takiemu architektowi, ile to naprawdę, co to naprawdę ma wyjść, co chcemy osiągnąć. Wtedy dowiesz się, że takie wnętrze będzie kosztowało około 1000 lub więcej złotych za metr kwadratowy. Więc jeżeli zbierzesz te dane i dokonasz rozsądnego, rzetelnego, racjonalnego rachunku, dowiesz się, że to, co tak naprawdę kupujesz, to jest budynek o bardzo pogorszonych parametrach w stosunku do prezentowanego na zdjęciach i dowiesz się też, że ta wycena, która tam jest pokazana, tak naprawdę dotyczy bardzo skromnego, jednokolorowego budynku o bardzo przeciętnych parametrach technicznych i bardzo przeciętnych instalacjach i wtedy ta wycena będzie realna. Tylko dokonując takiego zakupu, po prostu powinieneś to wiedzieć.